Hej, cześć, witajcie, ja jestem Mati Lego, a to kolejny odcinek na moim kanale. Dorwałem magazyn z Lego City, na który czekałem no długo. Trochę na niego czekałem, bo w czerwcu dużo magazynów nie było. Był ten bez nogi, ale on mnie za bardzo nie kusił. Ale co, na ten magazyn czekałem bardzo długo i przejdziemy do jego rozpakowania i omówienia. No i nurek z krabem i wodorostami idą na bok. No i otwieramy nasz magazyn. To już jest taki magazyn bardziej letni, bo widzicie, że dodatek jest taki wakacyjny. No i tak, zaczynamy z spisem z treści. I dalej mamy komiks. Oczywiście zadanka i reklama jakiegoś magazynu, w którym jest saszetka kart Lego Batman, ale ten magazyn nie jest Lego, więc przejdziemy dalej. Za oknem taki upał, a tu śnieg już zbierają. <laughs> No, żartuję sobie. Dobra, dalej mamy więcej łamigłówek. Jak w czerwcu nie było praktycznie żadnych magazynów, tak w lipcu może się poprawić i to dużo, ponieważ w lipcu będą ciekawe magazyny. Takie na przykład jak Mistrz Wu albo Flash. No i standardowa reklama kart z Lego Batman. I mamy obrazki. Czyżby nie było kolejnego numeru magazynu Lego City? Czy to koniec Lego City? A nie, bo następny numer jest napisany z drugiej strony. I jest to policjant na takim kładzie, można powiedzieć. Widzę tutaj już ciekawy, nadrukowany element. Do tego karta limitowana zielonej latarni z serii Lego Batman. No i to jest dobry magazyn i go kupię. Fajny policjant. Fajny ma strój. Z tego pojeździku będzie można wyciągnąć fajne elementy. No ale my teraz bez zbędnego gadania przechodzimy do otwarcia nurka. No i nasz świetny dodatek jest już zbudowany. No i mamy tutaj na początku świetną minifigurkę nurka.
To tak, co prawda nóżek nie ma zadrukowanych z żadnej strony, ale to jest chyba w sumie i dobrze, bo ten nurek wygląda dobrze i bez nadruków na nogach, a te nóżki czarne można dać jakiejś innej minifigurce jako spodnie, więc tam mi nie przeszkadza. Zielone płetwy, bardzo fajnie, miałem wcześniej nurka czerwonego i to właśnie o z tego zestawu dokładnie. Ten zestaw, nie wiem, chyba gdzieś mam koło siebie, ale mogę go też nie mieć koło siebie. Czemu zawsze na odcinku nic nie mam koło siebie? Zawsze mam wszystko pod ręką, a teraz nie mam nic. To w każdym razie ma, ma on zielone płetwy, fajnie nadrukowany tułów, zielony aparat, co też jest dla mnie bardzo fajnym elementem. Ja do tej pory miałem tylko czarne i to trzy, bo jeden miałem od Lensa, a dwa miałem od Garmadona, bo mam dwóch takich Garmadonów. No i tak, zamiast zwykłej butli tlenowej ma niebieską butlę tlenową od strażaków, ten nurek. Ciekawe urozmaicenie. Do tego jest niebieski hełmik, takie okulary z rurką do oddychania. Fajna twarzyczka, taka normalna. Aż mu okulary spadły. Trzeba mu je naczepić. I tak, dalej mamy bardzo fajnie, bo mamy kraba. W takim fajnym pomarańczowo-żółtym kolorze. Na filmie wydaje się, że on jest taki bardziej żółty, ale w realu on jest taki bardziej pomarańczowy. Kupicie, zobaczycie. No fajne, bo kraba nigdy jeszcze nie miałem. Fajny nowy zwierzaczek do moich zbiorów. Tak. Takie glony. Mamy tutaj taką małą płytkę, na której mamy bardzo tak, taki fajny, zawinięty wodorost, taka roślinka. Taki o bluszcz w fajnym, jasno-zielonym kolorze. Do tej pory miałem tylko jeden taki. Teraz są dwa, będzie można coś porobić ciekawego. Do tego tutaj, nie wiem czy widzicie, ale jest taki brązowy element mały. O taki. O. Tylko że brązowy i ma w środku dziurkę. Ja takich elementów za bardzo nie mam, więc to jest na pewno na plus. No i do tego oczywiście też bardzo fajny dodatek, bo piątka z Lego. Nigdy nie miałem piątki, więc też się cieszę z tego.
No i zrobię sobie takie małe podsumowanie elementów w, w tym, w dodatku nie jest dużo, ale są bardzo ciekawe, bo moglibyśmy równie dobrze dostać samego nurka i wtedy magazyn byłby taki, a, taki mech po deszczu, ale dostaliśmy kraba, co plus. Jeszcze takiej roślinki piątkę, to też w ogóle plus. Dużo fajnych nowych elementów w mojej kolekcji, dużo fajnych w nowym kolorze. Polecam wam ten magazyn bardzo, jak najbardziej. Macie kasę, kupujcie. Dobijemy dziesięć subów. Proszę was. To wtedy ro- zrobię wam playlistę wszystkich odcinków z mojego kanału. Zobaczycie.